Papieża Franciszka, za biskupów i kapłanów, aby głosząc naukę o Królestwie Niebieskim ożywiali nadzieję wśród wątpiących. Ciebie prosimy. Módlmy się za polskich polityków, aby swoją misję rządzenia krajem wypełniali z pokorą i odpowiedzialnością. Ciebie prosimy. Módlmy się za polską młodzież, aby biorąc w swe ręce przyszłość kraju, budowała ją na trwałych fundamentach Ewangelii. Ciebie prosimy. Módlmy się za Polaków żyjących na ojczyźnie, aby za wstawiennictwem swoich świętych patronów dochowali wierności wartościom, jakimi są Bóg, honor i ojczyzna. Ciebie prosimy. Módlmy się o Boże błogosławieństwo, zdrowie dla tych, którzy walczyli o wolną Polskę. Szczególnie módlmy się za żyjących żołnierzy pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich Armii Krajowej, a także za ich rodziny, wypraszając dla nich potrzebne łaski. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych żołnierzy Armii Krajowej pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich, za tych, którzy oddali swoje życie walcząc o wolność naszej ojczyzny, a także za polecanych w tej mszy świętej zmarłych Jana Opyda, Zbigniewa Frankowicza, pseudonim Błyskawica oraz zmarłą żonę Marię i córkę Krystynę, za zmarłego Jana Mirka, pseudonim Kęś oraz zmarłych jego kolegów partyzantów z oddziału Topór, a także za zmarłych polecanych w mszach świętych gregoriańskich Annę Florek oraz Jana Chipałę. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą ojczyznę, aby zaistniałe w niej wszelkie trudności mogły zostać rozwiązane w duchu jedności, miłości, prawdy i zrozumienia. Ciebie prosimy.
Wszechmogący i miłosierny Boże, z wielką ufnością składamy wszystkie nasze sprawy w Twoje ojcowskie dłonie. Niech hojność darów Twego miłosierdzia przemieni nasze życie i umocni uczyni nas apostołami Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków.